Cześć, dzisiaj wam pokażę miejsce zdjęcie profilowe. Nie martwcie się, że ja tak robię, mówiłem, bo tak jadłem kolację, więc klikamy sobie zdjęcie profilowe. Tu. Klikamy sobie wyświetl zdjęcie profilowe. Trochę to potrwa, klikamy teraz co trzy kropki i klikamy właśnie usuń zdjęcie i usuń. Teraz powinno, teraz poczekamy, widzimy się zaraz, jak już będzie po wszystkim. Właściwie już nie trzeba było patrzeć, się teraz stało wyjściem. Teraz zdjęcie zostało zaś usunięte. Teraz w ogóle zdjęcia mamy już ukryte. Bo musiałem zdjęcie ukryć, ponieważ że oczywiście ktoś jeszcze mi do znajomych nie zaprasza. Tylko i właściwie dlatego usunąłem. Dziękuję za oglądanie, do zobaczenia. Cześć. Pa.